Cześć, witajcie na moim kanale, a w tym odcinku kolejne zestawy monet, a tych zestawów było aż 3. I sobie zaraz przejrzymy, co mamy ciekawego w tych zestawach. Tu mamy szrot, więc nawet go nie będę wysypywał. To jest aluminiaki, to są. Może tutaj jest coś ciekawszego. Tu mamy szkatułę. Wysypiemy sobie. Co tutaj mamy? 10 koron. To sobie zostawię Jarkisowi. 3 kopiejki, 74 rok, to nic specjalnego. Mamy tutaj monetę 50, 20 groszy. Takich ciekawszych. To wszystko, co tutaj mamy. Jedna kuna, waluta wymienna. Jeden szyling. Medal też sobie odłożymy. 10 zł. Okolicznościowe też do odłożenia. 1 zł. I z tym zestawem kupiłem dodatkowo, tu sobie już odłożyłem, różne takie żetony. Pierwszy raz się z tym spotykam. Nie wiem, co to jest, jakiś pamiątkowy żeton. Moneta okolicznościowa, monety do roku 1950, 10 groszy. Jest tutaj trochę ciekawych monet, jak na przykład 10 fenigów gdańskich. Też sobie odłożymy. 2 grosze, 1 grosz, 5 groszy.
Okolicznościowa moneta. Tu nawet sreberko nam się jedno trafiło. Rocznik 64. I jeszcze coś takiego, no, dziwnego. Zobaczcie. Czy to może być złoto? Może ktoś z Was rozszyfruje. Wygląda to jak złoto, no ale czy to jest złoto, to sobie odłożymy i sprawdzimy. Tu są żetony. Jeżeli chodzi o monety srebrne, to tak, tutaj mamy monety okolicznościowe. Te dwie sobie tutaj dołożę. Trzy. I tutaj był jeszcze taki miks w szkatułce. Sreberko raz, dwa, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 monet srebrnych było. Dodatkowo była moneta z roku 95, 2 złote. Pałac Królewski. I tu już takich raczej nie było fajniejszych okazów. Srebereczka to sobie oczywiście zostawimy i pójdą do szkatułki, gdzie trzymam srebrne monety, które niedawno znalazłem. Co jeszcze mam ciekawego? Kupiłem też trochę banknotów. To nie są te banknoty, które były ostatnio, to już Wam od razu mówię, bo pewnie będziecie zaraz pisać, że to są te same, które były w poprzednim filmie. Nie, to są już inne banknoty. O, tutaj są schowane jakieś lepsze stany. Zaraz sobie zobaczymy. Tu są lepsze stany. Nie są one to w najlepszym stanie, ale coś tutaj ciekawego na pewno wynajdę. 50-złotowe.
Kolejne. No i oczywiście miałem szczęście, otrzymałem bonus od pani, która mi sprzedała ten zestaw. Powiedziała, że się bardzo chętnie pozbyła. Mamy tutaj banknoty. Jedna korona. Tu mamy bony. W takim niezbyt dobrym stanie, ale bony zawsze można zamienić na coś innego. Co tutaj mamy? Narodowa pożyczka. Bardzo ciekawe. Kolejna pożyczka. 50 zł. To jest jakaś obligacja, rocznik 52. No fajne to jest. 20 koron. Niezbyt dobry stan. To już takie niezbyt w dobrym stanie banknoty. Kolejny banknot. Ostatnie jest 50 zł. Te banknoty sobie odłożę. I teraz czas na monety z całego świata. To jest już trzecia paczka, a tam naprawdę był bardzo ciekawy zestaw monet. Więc tak, co tutaj mamy? Po wstępnej segregacji tyle mamy monet wymiennych. Tu jest praktycznie wszystko. Są korony czeskie, korony norweskie, duńskie, dolary, pensy, lipy. Bardzo dużo jest tych monet. A te możemy sobie spokojnie wysypać i sprawdzić, co tu jest ciekawego. Są i monety polskie, może coś zaraz wygrzebię ciekawego. Jak na przykład ta moneta. I są tu 10-groszówki z czasów obecnych i forinty. I na pewno jeszcze coś tutaj się wygrzebie. Sreberka w tym zestawie nie znalazłem. Mamy 5 centów. Ale może coś innego tutaj wynajdę.
To sobie kolejny woreczek otworzymy. 50 groszy zniszczone. Ciekawe, czy przyjmą w banku. Żetony orlenowskie. Większość ciekawych monet już tutaj wybrałem, ale coś jeszcze można znaleźć. Jakieś fenigi, lipy. Jeszcze muszę przynajmniej raz przebrać te monety, ponieważ widać, że tutaj można jeszcze coś ciekawego znaleźć. 10 fenigów. Wszystko można jeszcze wymienić. O, kuny są jeszcze. Ok. Jeżeli podobał Wam się mój film, dajcie łapkę w górę i zasubskrybujcie mój kanał. Jeżeli macie coś ciekawego do sprzedania lub do zamiany, chętnie od Was kupię bądź się z Wami zamienię. Trzymajcie się. Cześć.